Księga Jeremiasza, rozdział piętnasty.
I rzekł Pan do mnie, choćby stanęli przede mną Mojżesz i Samuel, nie miałbym serca dla tego ludu. Wypędź ich sprzed mojego oblicza, niech idą precz.
Mojżesz i Samuel byli wielkimi prorokami. Poprzez nich Bóg tworzył naród izraelski, ale Jeremiaszowi zapowiedział, że nawet wstawiennictwo Mojżesza i Samuela nie zmieni jego postanowienia. Jeremiasz miał ogłosić swoim rodakom, że Bóg ich wypędza. Bóg to ujął w taki sposób, że to Jeremiasz wypędzi naród izraelski z jego ziemi.
A gdyby rzekli do ciebie, dokąd mamy pójść, to powiedz im, tak mówi Pan. Kto przeznaczony na śmierć, na śmierć, kto na miecz, na miecz, kto na głód, na głód, kto na niewolę, do niewoli. I wyznaczę dla nich cztery rodzaje kar, mówi Pan. Miecz do zabijania, psy do rozrywania, ptactwo niebieskie i zwierzęta polne do pożerania i niszczenia.
To, co Bóg przygotował, to nie tylko wypędzenie, ale też śmierć i niewola. I Jeremiasz miał to zapowiedzieć. Nawet ci, którzy zginą, nie mieli mieć grobów.
I podam ich jako odstraszający przykład dla wszystkich królestw ziemi z powodu Manassesa, syna Hiskiasza, króla judzkiego, za to, co uczynił w Jeruzalemie.
Juda miała ponieść karę za postępowanie Manassesa. Objął on panowanie po swoim ojcu Hiskiaszu, który był jednym z najbardziej oddanych Bogu królów judzkich i wprowadził w swoim państwie kult Baala i Aszery. Oddał swojego syna na spalenie Molochowi. Nikomu to nie przeszkadzało najwyraźniej. Dlatego karę za, za to, co zrobił Manasses, mieli ponieść wszyscy.
Któż się zmiłuje nad tobą, Jeruzalemie? Kto cię będzie żałował? Kto się zatrzyma, aby się spytać, jak ci się powodzi? Ty mnie odrzuciłaś, mówi Pan, tyłem się do mnie odwróciłaś. Wyciągnąłem więc moją rękę przeciwko tobie i zniszczyłem cię, mam dość pobłażania.
Ponieważ Naród wybrany odwrócił się od Boga, Bóg sprowadził na niego nieszczęście i też wywoła obojętność wobec tego nieszczęścia wśród innych narodów. Nikt nie przyjdzie z pomocą.
Przewiałem ich wiejadłem po miastach tej ziemi. Osierociłem i wygubiłem mój lud, gdyż nie zawrócili ze swoich dróg.
Nastąpi przesianie ludu. Ci, którzy odeszli od Boga, którzy zwrócili się do bożków, zginą.
Jego wdów namnożyło mi się więcej niż piasku morskiego. W samo południe sprowadziłem na nich, na matki z dziećmi niszczyciela. Znienacka rzuciłem na nich trwogę i przerażenie. Opadła z sił rodzicielka siedmiorga, wyzionęła swojego ducha. Jej słońce zaszło w pełni dnia, spotkał ją wstyd i hańba. A ich resztkę wydam na pastwę miecza w obliczu ich wrogów, mówi Pan.
Będą ginąć nie tylko mężczyźni, ale także kobiety i dzieci.
Biada mi, moja matko, że mnie urodziłaś, męża swarliwego i skłóconego z całym światem. Nie jestem ani wierzycielem, ani dłużnikiem, a jednak wszyscy mi złorzeczą.
Jeremiasz narzeka na swój los, bo przekazując to, co Bóg mu objawił, narobił sobie wielu wrogów. Skarży się, że wszyscy mu złorzeczą i pewnie niewiele przesadza.
Zaprawdę, Panie, służyłem Ci w najlepszej myśli. W czasie niedoli i w czasie ucisku orędowałem u Ciebie za wrogami.
Pomimo wszystko Jeremiasz służył Bogu wiernie, ale też orędował za swoim narodem, choć mieszkańcy Judy byli wrogami Boga i jego wrogami.
Twoje bogactwa i Twoje skarby wydam na łup, bez odszkodowania. Za wszystkie Twoje grzechy w obrębie wszystkich Twoich granic.
Żelazo z północy to broń najeźdźców. Juda nie będzie w stanie się temu przeciwstawić. Najeźdźcy zabiorą wszystkie skarby, wszystko, co Judejczycy nagromadzili.
I sprawię, że będziesz służył Twoim wrogom w ziemi, której nie znasz, gdyż ogień rozpalił się w moim gniewie i będzie płonął nad wami.
Ci, którzy przeżyją, zostaną uprowadzeni do Babilonii i będą tam służyć swoim zwycięzcom.
Ty wiesz, Panie, wspomnij i wejrzyj na mnie i odpłać za mnie moim prześladowcom. Nie dopuść, abym zginął wskutek Twojej pobłażliwości. Wspomnij, że dla Ciebie znoszę hańbę.
Jeremiasz prosi o opiekę i obronę Boga przed rodakami, którzy Coraz bardziej go nienawidzą.
Ilekroć pojawiały się Twoje słowa, pochłaniałem je. Twoje słowo było mi rozkoszą i radością mojego serca, gdyż Twoim imieniem jestem nazwany, Panie Boże zastępów. Nigdy nie siadam dla zabawy w gronie wesołych. Siadam samotnie pod ciężarem Twojej ręki, gdyż zawziętością mnie napełniłeś.
To, co Jeremiasz przekazuje swojemu narodowi, sprawia, że jest samotny, ale mimo wszystko poznawanie Boga i Jego słowa jest dla niego rozkoszą i radością.
Czemu moja boleść trwa bez końca, a moja rana jest nieuleczalna i nie chce się goić? Jesteś mi jak strumień zawodny, jak wody niepewne.
Czemu moja boleść trwa bez końca, a moja rana jest nieuleczalna i nie chce się goić? Jesteś mi jak strumień zawodny, jak wody niepewne. Mimo wszystko też Jeremiasz cierpi to, co wie, że nastąpi. Tragedia jego narodu przejmuje go wielkim bólem. To jest dla niego prawdziwa rana.
Dlatego tak mówi Pan. Jeżeli zawrócisz, i ja się zwrócę do ciebie i będziesz mógł stać przed moim obliczem, a gdy dasz z siebie to, co cenne, bez tego, co pospolite, będziesz moimi ustami. Choćby oni zwrócili się do ciebie, ty się do nich nie zwrócisz. Uczyniłem cię bowiem dla tego ludu murem spiżowym, warownym i będą walczyć z tobą, ale cię nie przemogą, bo ja jestem z tobą, aby cię wybawiać i ratować, mówi Pan. I wyratuję cię z mocy złych i wyzwolę cię z ręki okrutników.
Bóg zapewnił Jeremiasza o tym, że jest dla niego ważny, że jest cenny, że może liczyć na jego obronę, a przeznaczył go Bóg, żeby był jego ustami, żeby przekazywał wszystko, co Bóg ma do powiedzenia swojemu narodowi. Ten naród będzie mu się przeciwstawiał, będzie mu się sprzeciwiał, ale nie pokona Jeremiasza.
Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Krzyż mam przed sobą, a świat jest za mną. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Choć sam zostanę, to pójdę dalej. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Postanowiłem pójść za Jezusem. Nie patrząc w tył, nie patrząc w tył.